Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którąście przyjęli i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. Chyba żebyście uwierzyli na próżno. Przekazałem wam na początku to, co przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12. Później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkich ukazał się także i mnie jako poronionemu płodowi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy przekazuje wiadomość.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. I głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi.
Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Filipie, kto mnie widzi, widzi i Ojca.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto widzi mnie, widzi także i Ojca, mówi dzisiaj Jezus do swoich apostołów, bo było w nich takie pragnienie zobaczenia Boga, to takie trochę pragnienie wielkie, nawet takie poza zasięgiem człowieka. Filip mówi: pokaż nam Ojca. A Jezus odpowiada: jeżeli mnie poznałeś, to poznałeś Ojca. Jeżeli mnie poznałeś, to poznałeś Boga. A na co apostołowie patrzyli? Oni patrzyli, jak Jezus przebacza grzechy, na przykład kobiecie cudzołożnej. Oni patrzyli, jak Jezus się wzrusza, kiedy patrzy na grób swego przyjaciela Łazarza, albo kiedy widzi wdowę, matkę, która cierpi w stracie jedynego syna w Nain.
Oni widzą Jezusa, który każe ludziom rozdać jedzenie. Oni widzą Jezusa, jak czyni wiele dobra, jak jest wrażliwy na ludzką krzywdę, jak bardzo troszczy się o innych ludzi. Przede wszystkim widzą Jezusa, który głosi Ewangelię. I kiedy to wszystko zobaczyli, to z jednej rzeczy sobie nie zdali sprawy, że taki właśnie jest Bóg, że taki jest Bóg, że jest Bogiem przebaczenia, Bogiem miłosierdzia, Bogiem, który nie jest Bogiem dalekim, ale bliskim, nie jest Bogiem nieczułym, ale wrażliwym. Kto zobaczył Jezusa, zobaczył także, jaki jest Bóg. Pytanie, które dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie zadali, to pytanie, co widzą ludzie, kiedy patrzą na mnie? Kogo widzą ludzie, kiedy patrzą na mnie? Kogo widzą ludzie, kiedy ze mną rozmawiają, kiedy mnie słuchają, kiedy patrzą na to, co robię? Kogo widzą? Czy kiedy ktoś się ze mną kontaktuje, czy ktoś mnie spotyka, czy ma szansę spotkać Boga?